Siemaneczko wszystkim, z tej strony Glinik Skład. Oczywiście nie znając tego pana z wąsem.
Ała! Nie bij mnie!
Przedstaw się ładnie.
Siemanko, jestem Maciek, mam ksywkę Frodo. Lubię trochę ruchać, ale to inną drogą.
I lubi w dupę.
To inną.
Drugi to już go znacie z pierwszego filmiku na naszym kanale.
Siemano, siemano.
To jest frajer.
To, to jest Krygiel, to jest właśnie ten Krygiel.
A, ty, ty Frodo jebany.
Jak masz na imię?
Marek.
Frajer.
Krygiel, frajer.
O wy kurwy, a ty za, ty za kamerą?
<laughs> Żartowałem. A więc tak, ja jestem za kamerą, to każdy mnie zna, już zapowiadałem pierwszą serię vlogów, pierwszy filmik też jestem, siedzę na gałęzi. Oczywiście, tak to ja.
Bailando!
Musi być ja.
Bailando.
A więc tak, teraz
A dzisiaj pierwszy!
dzisiaj pierwszy challenge, tak jak mówiłem.
Challenge!
Jak widzicie,
Trochę tu mokro.
trochę tu mokro jest.
Ale damy radę, mordeczki.
Także przechodzimy nie stąd, tylko z drugiej strony, tam jak jest ta barierka.
Podciągnę trochę spodnie.
O tam, tam, tam.
<laughs>
Tam jak jest ta barierka, przechodzimy stamtąd. Aż wychodzimy tutaj, oczywiście woda leci, będzie mokro trochę.
E, A poza tym będzie później drugi.
A więc robimy cze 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 challenge.
A później będzie drugi kanał, właśnie tam.
Później będzie drugi kanał, tam kawałek dalej. A więc tak, zobaczymy, kto pierwszy jak najszybciej przejdzie.
Zobaczymy, kto pierwszy się pierdoli.
Albo kto pierwszy kurwa zmoknie.
<laughs>
Oczywiście powoli musimy zejść, trochę,
Żmije, węże i inne klauny tutaj są.
trochę słońce napierdala. Ale to nic, także Maciek uważaj na szczury.
A my wstawieni w dobrym humorku dzisiaj.
Także czekaj.
Zagłębie zdobyło mistrzostwo ligi.
Ja może, ja może przejdę, pokażę najpierw kanał, jak on wygląda. Czekaj.
Jest tam gdzie jakoś przejść, Maciek?
Nie.
Kryglu, czekaj, trzymaj, bo wzięliśmy drugą kamerkę.
E, znaczy kamerkę, kurwa.
Znaczy nie kamerkę, tylko wzięliśmy o taki aparat, takiego o chuja.
Aparat. Profesjonalny, kurwa.
Oczywiście filmiki zajebiste też nagrywa. Pokażę wam oto wasz ten kanał. Trochę tam jest kawałek do przejścia. To pod całą ulicą.
Parę metrów.
Jak będzie tir jechał, to mamy inaczej, że tak powiem, że miałem nie przeklinać, przepierdolone.
Przejebane.
Także kto zaczyna? Ja nagrywam.
Ja.
Oczywiście ja przechodzę ostatni na końcu.
Ja zaczynam.
Dobra, Maciek drugi.
Ja pierwszy chyba.
No dobra, to Maciek pierwszy.
No to
Kurwa.
<laughs> Będzie hardcore!
Idę. Idę.
będzie grubo.
<laughs>
Będzie grubo. O, jak widzicie, idzie Maciek, idzie.
Zaraz ja słyszę opierdoli.
Muchy, muchy, oczywiście muchy.
Ała! Ale pajęczy!
Maciek, uważaj, szczur biegnie!
Nie! Mam skurcz w nodze!
O, ma skurcz w nodze.
Ała! Sam się jebłem w kręgosłup.
<laughs> Także będzie, będzie trochę śmiesznie.
Mordo, trzymaj kamerę.
Idę do końca już.
No dawaj, wycho!
Ale on prawie wychodzi. Tam jest pod górkę, jak widzicie, pod górkę jest. Tak więc to będzie nasz pierwszy, nasz pierwszy challenge.
Ała, sznurówka mi spadła.
Taki trochę chujowy, ale drugi będzie z drugiego kanału, a tam wyjścia nie ma. Tam się idzie bez końca.
E, co ty pierdolisz?
No, tam idziesz bez końca.
Nie! To nie chuja, to nie wchodzę.
Trochę tu gumień jest, ale to już inną drogą.
<laughs>
On jest prawie na końcu.
Smacznego! E, wyszedł!
Także, Kryglu, może ja drugi przejdę.
Co, czemu?
Masz głębokie kieszenie?
Nie, właśnie mam płytkie.
O kurwa.
A czemu ty ja?
Przeszedłem!
To ja przejdę z drugi, bo ja jestem z tym.
Przeszedłem, halo!
To ja idę zaraz za tobą.
Dobra.
Także, jak widzicie, Kryglu ma żółte majty.
E, tak, polecam firmę Umbro.
Zapomniałem włączyć oczywiście, kurwa, lampy, tradycyjnie.
Flesza.
Ślizgo? Nie, bo ja mam, kurwa, te...
O, mój kręgosłup!
Bo ja mam te, kurwa, laczki, kapcie. Oła, idę.
Ja też.
Uwaga, idę. Ślizgo nie jest, chwieje się trochę. <laughs> Żółwie ninja, kurwa, że tak powiem.
Oła, chłopie, jaka patologia!
Jestem, ała, moje plecy. Kurwa, zajebałem.
Ja też, no.
Krzychu, no przyjedź tu po mnie kadetem. Ale uwaga, jestem, wychodzę. Jestem tu. Jestem tu sam.
W ogóle,
Jak widzicie, chłopaki już stoją, czekają na mnie.
w ogóle mam wam powiedzieć coś? Ostatnio mówili mi, że spożyczył mi wszystko, nie?
A więc tak. Challenge odbyty.
Ale nie, ostatnio mi mówili, że spożyczył, nie?
Trochę się zmęczyłem. Plecy mnie bolą.
Ale nie tak wam powiem.
Mnie też!
Słuchajcie mnie teraz, bo coś wam powiem.
A więc oczywiście to był nasz pierwszy challenge.
Ale mogę coś dokończyć?
Dzisiaj będzie także i drugi, albo może i trzy będą. Będą trzy filmy dzisiaj na kanale, tak okazyjnie.
Ale mogę?
Bo jesteśmy z chłopakami, jesteśmy wszyscy w grupie.
Ale mogę? Ale mogę coś dokończyć?
No, dokończ.
Nie wierzcie, bo mówili zawsze, że spożyczymy wszystko, nie?
Tak?
Tak mówili. A ja wczoraj idę do spożywczego i się pytałem kilo koksu. A mówią, że kurde nie ma.
Kilo koksu. Ale nie podchodź do mnie tak blisko, bo nie widać twojego ryja.
No ale mówią, że nie ma koksu.
Dobra, idźmy do drugiego.
Dobra.
Dobra, to na razie, cześć. Trzymajcie się.
Także zapraszam do oglądania. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Subskrybuj winnych skład kropka p l.
Glinik Skład.